Ktoś sobie łazi po moście. Tymczasem jedzie pociąg. Kurwa, komarzyska. Ale komary, no. Pieprzone dziady. Ale komarów. Ale no. Pobieranie krwi już mam. Tylko na chwilę zatrzymasz ręce i już ci komary żrą.
Intercity Warta ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Poznań Główny przez stację Kutno-Konin wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg Intercity Warta ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Poznań Główny przez stację Kutno-Konin wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer 11-12 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 13-14 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 15-16 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 11. Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Zasypywane przejście podziemne piaskiem. Już była izolacja wykonana. Dzisiaj tu na peronie poprawiali tą izolację, ale to powinni od samego spodu to zrobić. A zasypali tłuczniem nie pouszkadzoną izolację. Tą pionową, przeciwwilgociową tych elek. I teraz poprawiają to, ale tylko od góry to poprawiają, bo już nie mogą odkopać tego tłucznia. Tablica już jest z gablota, znaczy się na rozkład jazdy jest go tutaj, widzę. Tu zadaszenie było wcześniej. Teraz właśnie tutaj zasypują piachem ten przejście podziemne, będą mogli tutaj tory niedługo kłaść. Pewnie jeszcze rozjazdy dojdą. Tymczasem już jest podane. Warta. O, podjazd.
20 po, a już 19,5 minuty już odjazd. Pół minuty przed czasem odjeżdża. O, 15 sekund. Korfanty.